Cześć, z tej strony kacperos981 i witamy was znowu.
Pablo J. Joker.
Teraz pokażemy wam wybuchający most, który zbudował Pablo. A tutaj widzimy nasze dwie ofiary. Jesteśmy psychopatami, więc nie możecie nam zrobić. Proszę, jeżeli oglądają to zieloni, proszę, żeby to wyłączyli, bo będą mieli potem do nas pretensje. Oczywiście nie odpowiadamy, co się stanie ze zwierzętami. To jest nasz cały mościk, kulturalnie zbudowany z kamienia i tutaj widzimy oczywiście TNT, dynamit, czy jak to tam woli, możecie sobie nazywać. I co? Użyjemy tutaj komendy, bo chcemy, żeby to fajnie wyglądało, ale nie wiem, czy nam się uda. Teraz ja zrobię tu, bo może zobaczymy, czy mi się uda. Jak coś, to proszę nie mieć pretensji. Uwaga. I raz, i dwa, i trzy, i... Kurde, źle wycelowałem, ale może będzie dobrze. Ale
Ale faza. <laughs> Lekkie lagi i... Idź, idź na ten pół mostu. Szybko, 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 szybko.
Gdzie mam iść?
Ty, nie, już nie ma tego pół mostu. <laughs> Pies przed nami.
Kurde. Co on tu robi? To miałeś być ofiarą, zginiesz za to. Nie wiem, jak to wyglądało, niestety była to jakaś klapa, lipa.
I dom ci rozwaliło.
O, mój dom, ale fajnie. Wejdę, zobaczymy sobie, co zostało z pozostałości mojego domu. Kurde, nie mogę. Oj, sorry, źle napisałem. Jump. O kurde. Miałem taki piękny dom, który był zrąbany, ale trudno. No i nie było to zbyt efektowne, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku wymyślimy coś lepszego. Do zobaczenia, mówił kacperos981 i
Robił Pablo J. Joker.
a niech ci będzie.